Kuba, za tobą ważny tydzień w reprezentacji Polski. To już jest za nami, chociaż gratulacje oczywiście za bramkę w meczu z San Marino. Teraz mecz z Polonią Warszawa. Jak atmosfera w szatni przed tym meczem panuje? Zdajecie sobie na pewno sprawę, jak ważne jest to spotkanie, chociażby ze względu na układ tabeli.
Witam. No tak, zgadza się. Atmosfera już jest napięta, ale my spokojnie podchodzimy do tego spotkania. Wiadomo, że za każdy wygrany mecz otrzymuje się 3 punkty i my mamy na pewno to w głowach, także rozegramy ten mecz na pewno na dużej ambicji, ale też na wielkim spokoju, bo wiadomo, że dla nas najbardziej liczy się Mistrzostwo Polski. Dla mnie osobiście jest to bardzo prestiżowy mecz, spotkanie, także ja dam z siebie ponad maksimum i zobaczymy, jak to będzie, chociaż mówię, najważniejsze jest, abyśmy zwyciężyli to spotkanie.
W szatni waszej drużyny jest teraz kilku zawodników, którzy wcześniej grali w Polonii Warszawa. Czy rozmawialiście z nimi na temat tego, no jak najlepiej ugryźć Polonię na Konwiktorskiej, żeby wywieźć stamtąd 3 punkty? Czy takie rozmowy w ogóle są prowadzone w szatni?
No są prowadzone i każdy z nas na pewno jeszcze nieraz zapyta się, czy to Brzytwy, czy Jodły, albo Vlado, jak najlepiej atakować i jakie są najsłabsze strony Polonii Warszawa, ale na pewno nie mogę tych rozmów zdradzić, ale nie tylko my, także trener się na pewno poinformuje od nich i na pewno będziemy dobrze przygotowani do tego spotkania.
Prosimy bardzo.
Jak Michał Chojecki, Super Express. Jak zapewne wiesz, w Polonii jest nowa gwiazda Miłosz Przybecki. Dużo jest głosów porównujących właśnie jego do ciebie. Czy dostrzegasz podobieństwo, jak do tego podchodzisz w ogóle?
Tak, rzeczywiście jesteśmy podobni fizycznie i na boisku, także na pewno będzie to fajny pojedynek, chociaż mówię, mnie indywidualne osiągnięcia za bardzo nie interesują. Ja najbardziej będę zadowolony ze zwycięstwa i z końcowego pozytywnego wyniku, ale ostatnio miałem przyjemność spotkać się z Miłoszem i się troszeczkę pośmialiśmy z tych porównań i że nas do siebie porównują, ale cieszę się, że jest coraz więcej takich piłkarzy i jestem przekonany, że jeszcze jest dużo młodych piłkarzy, którzy dopiero zaczną błyszczeć w Ekstraklasie, bo mamy wielki potencjał, nie tylko tutaj Akademia w Legii, ale też inne zespoły też na pewno mają swoje perełki, także spokojnie jeszcze.
Witam, Maciek Machnicki, Polska Agencja Prasowa. Chciałem spytać o ten fakt, że na Konwiktorskiej nie udało się wygrać od 7 lat Legii. Czy to jest dla was jakaś dodatkowa presja, trema, czy raczej nieważne są statystyki?
Znaczy rzeczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że dawno tam nie wygraliśmy, ale także była o tym mowa przed meczem z Lechem w Poznaniu i tam się udało zwyciężyć, także na taki sam rezultat, znaczy na zwycięstwo tak samo liczymy i zrobimy wszystko, aby tak było, także derby rządzą się swoimi prawami i wszystko może się zdarzyć, ale wiemy, że to my jesteśmy faworytem, to na nas ciąży presja, ale my sobie potrafimy z tym poradzić. Na każdym spotkaniu jest ogromna presja na nas wywierana. Także, tak jak mówię, podejdziemy do tego meczu spokojnie, każde 3 punkty, za każdy mecz są zadawane 3 punkty, ale wiadomo, derby to są derby i na pewno te 3 punkty będą miały swój smaczek. Proszę bardzo.
Krzysztof Zabrowski, sport.pl. Jakub, powiedz, co będzie kluczowe w tym meczu, bo Andrzej Juskowiak powiedział mi, że postawa skrzydłowych będzie kluczowa, czyli twoja, a w Polonii Pawła Wszołka i Miłosza Przybeckiego.
Powiem tak, teraz najbardziej chyba tutaj na nas na Łazienkowskiej liczą na Mirosława Radowicza i ja także na niego liczę. Jest w najlepszej, wydaje mi się, formie z nas wszystkich. On potrafi pociągnąć zespół i indywidualną akcją, zagraniem jakimś nie w ostatniej chwili zmienić obraz meczu i ja na niego bardzo liczę. Dużo ze sobą rozmawiamy przed spotkaniem i tak jak mówię, dla mnie najważniejsze chyba będzie Miroslav Radović i zespół, także na pewno wszyscy będą biegać podwójnie zmotywowani, ale spokojnie, nie możemy myśleć tylko i wyłącznie o jednostkach.
Szanowni Państwo, dzisiejszy trening jest dla Państwa otwarty. Serdecznie zapraszamy, kto ma ochotę i korzystając z okazji, wszystkiego dobrego na święta, by były spokojne i troszeczkę odpoczynku w rodzinnym gronie. Dziękuję, wszystkiego dobrego.